Można by rzec, że Battlefield został nareszcie zaprezentowany w pełnej krasie. Wczoraj podczas wspólnej transmisji na żywo było nas w szczytowym momencie pięćset siedemdziesiąt osób, a przez większą część streama grubo ponad czterysta pięćdziesiąt, co jest wynikiem niezwykłym dla względnie tak małego i skromnego kanału. Serdecznie Wam dziękuję za pokazanie, jak skonsolidowaną i mocną społecznością jesteśmy. Jak mocny jest jednak Battlefield sześć? Cóż, wczoraj zobaczyliśmy naprawdę sporo. Organizatorzy zadbali również o efekty specjalne dla gości na sali.
Battlefield isn't Battlefield without destruction.
Aczkolwiek wokół tego splendoru informacji postanowiłem przygotować dla Was takie małe kompendium dotyczące tego, co powinniście wiedzieć o Battlefieldzie sześć, zwłaszcza przed zbliżającą się betą. To wszystko okraszone będzie w pełni obrazowymi grafikami oraz informacjami, które do tej pory nie były nigdzie publikowane, a są moim zdaniem niezwykle ważne w kontekście rozgrywki, jak jasne stanowiska deweloperów względem otwartego i półotwartego systemu broni, czy realistycznych elementów kosmetycznych. Warto zatem oglądać do końca. A do tego wnioski, które wykuły się na przestrzeni tych kilkunastu godzin obserwacji okiem wytrawnego Battlefieldowca, w tym również kilka istotnych nieścisłości, które udało się spostrzec. Jeśli nie chcecie przegapić natomiast kolejnych odcinków z Battlefielda sześć, to zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale oraz łapki w górę w walce z bezwzględnymi algorytmami YouTube'a. Jestem Jachu i zapraszam do oglądania. Zgodnie z przeciekami premiera Battlefielda sześć zaplanowana jest na dziesiątego października i nadal podtrzymuję obawy, że pomimo czterech lat produkcji, ogromna skala projektu budzi obawy co do gotowości produktu w tym terminie. Niemniej deweloperzy podczas prezentacji wydawali się niezwykle świadomi wagi swoich słów, co widać było po emanującej z nich pewności tego, co stworzyli. Oby było tak w jak największym stopniu. Z kolei beta została wyznaczona na dwa osobne terminy w trzech klastrach. Wczesny dostęp będzie miał miejsce od siódmego do ósmego sierpnia. W ramach wdzięczności otrzymają go osoby, które nie tylko brały udział w testach w ramach programu Battlefield Labs, ale po prostu zapisały się do niego. Nieważne, czy dostali ostatecznie zaproszenie, czy nie. Do tego abonenci subskrypcji E A Play Pro oraz osoby, które wczoraj oglądały na Twitchu transmisję jednego z akredytowanych twórców poprzez Twitch Dropy. Sprawdźcie zakładkę Dropy i nagrody na Twitchu. Co ciekawe, i tu jestem mocno zdziwiony, bo na ten moment nie widać, aby ten wczesny dostęp miały po prostu osoby, które złożyły preorder. A propos nich, to wczorajsza prezentacja pomimo zapowiadanego spokoju rozgrzała serwery E A oraz Steama do czerwoności, ale to myślę osobna uwaga jeszcze na kiedy indziej. Natomiast od dziewiątego do dziesiątego sierpnia oraz od czternastego do siedemnastego sierpnia beta będzie dostępna już dla wszystkich na P C oraz konsolach nowej generacji. Na ekranie widzicie obecnie wymagania bety na P C i jaką dana specyfikacja będzie obsługiwać jakość.
P S pięć i Xbox Series X otrzymają tryby jakości i wydajności, natomiast wersja na P S pięć Pro będzie charakteryzować się udoskonaloną wydajnością wizualną. Kontrolery od tych konsol będą wspomagane na P C, jak zresztą zawsze, i co ciekawe, nie będzie wczesnego dostępu do pełnej wersji gry już na premierę. I powiem wam tutaj szczerze, że tak naprawdę to beta będzie dla większości z nas tym realnym odzwierciedleniem tego, w jakim stanie jest gra. Sami dobrze wiecie bowiem, że często oglądana rozgrywka różni się od tego czucia gry, które przeżywamy poruszając się postacią, strzelając z broni czy jeżdżąc pojazdami. Wtedy po prostu da się na bank poznać mięsistość Battlefielda, jego głębię, ciężar sprzętu, który dźwiga żołnierz, jego motorykę oraz manewrowość pojazdów. Dlatego pomimo wizualnego bogactwa, które zostało nam zaprezentowane w tym gameplayu, weźcie po prostu na to poprawkę. Zwłaszcza że podczas bety będzie można zdobyć ekskluzywne nagrody, które otrzymamy później na premierę. dziesiątego października otrzymamy dziewięć map i sporo z nich nawiązuje nazewnictwem do Battlefieldowych szlagierów. Liberation Peak do Damavand Peak z trójki, Mirak Valley do Dragon Valley z czwórki, Siege of Cairo do Shanghaiu z czwórki, Saints Quarter do całego dodatku Close Quarters z trójki, no i ukoronowaniem jest mapa Operation Firestorm z Battlefielda trzy, która została następnie zremasterowana, jak pamiętacie, w czwórce. Empire State jest mapą przeznaczoną wyłącznie dla piechoty, Mirak Valley jest największą mapą obecnie na premierę, a Manhattan Bridge zaoferuje ponoć największą skalę destrukcji. W becie dostaniemy najpewniej mapy, które widzieliśmy podczas transmisji akredytowanych twórców, a więc Kair, Liberation Peak oraz Empire State, chyba że jakoś nas zaskoczą. Zatem ostatecznie przyjdzie nam walczyć w Azji Centralnej, w Egipcie i na ziemi amerykańskiej. Co jednak ciekawe, w plikach do tej pory znaleziono dodatkowo jedną nową mapę oraz trzy, które tak jak Operation Firestorm znamy z poprzednich Battlefieldów. Zatem czyżbyśmy mogli mieć nadzieję, że niedługo po premierze otrzymamy już pierwszy zrzut dodatkowej zawartości? Brzmiałoby dobrze, zwłaszcza że dziewięć lokacji na premierę to również pozytywna wiadomość. Ale te dziewięć map będzie wspieranych przez sporą liczbę trybów. Mamy tutaj klasyczne warianty rozgrywki, a więc podbój, przełamanie, szturm, dominację, dwa warianty deathmatchów, walkę o jedną zmieniającą się flagę w King of the Hill oraz tryb eskalacji, który polega na tym, że dwie drużyny walczą o zdobycie strategicznych punktów kontrolnych. W każdej kolejnej fazie na mapie dostępnych jest coraz mniej punktów, czyli flag, aż do momentu, gdy walka kulminuje się wokół jednego celu. Nie żeby coś, ale wielokrotnie wspominałem i zwracałem uwagę na przestrzeni rozwoju Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa, że stanowi on jeden wielki poligon pewnych pomysłów. King of the Hill może w mniejszym stopniu, ale tryb eskalacja zapowiada się na reskin trybu kontrola z czterdziestki dwójki właśnie, tylko że na nieco większą skalę.
Podczas pokazu zaprezentowano również urywek kampanii dla jednego gracza, w której elitarny oddział U S Marines Dagger One będzie miał za zadanie uratować NATO przed wielkim zagrożeniem ze strony koalicji Pax Armata. Więcej mówiłem o tym w jednym z poprzednich materiałów. Generalnie więcej informacji mamy poznać im bliżej premiery. Co ciekawe, oczywiście mówię to z czysto ciekawostkowo-kronikarskiego obowiązku, preordery zaoferują umundurowanie innej drużyny U S Marines, dokładnie grabarzy z Battlefielda cztery. A oprócz tego edycja Phantom dostarczy dodatkowy zestaw skórek, żeton B F Pro, który tak jak w dwa tysiące czterdziestej dwójce pominie wam dwadzieścia pięć poziomów przepustki bojowej i premię do P D. Na premierę do dyspozycji będzie wspomniany tryb wieloosobowy, kampania dla jednego gracza, która co ciekawe miała być rzekomo tym najbardziej opóźnionym elementem gry, oraz portal. Portal, który tym razem można powiedzieć całkowicie rozwalił rzeczywistość, a DICE tym ruchem wprowadziło pewien game changer. Przecież portal już w dwa tysiące czterdziestej dwójce posiadał wiele edytorów zasad, które pozwalały na sporą ingerencję w tworzenie trybów gry nas interesujących. Teraz jednak zawierać będzie chociażby edytor przestrzenny, który będzie obsługiwany przez silnik Godot, umożliwiający edycję przestrzeni rozgrywki istniejących map i elementów, przesuwanie niektórych obiektów, tworzenie unikalnych interfejsów użytkownika oraz skryptowanie zachowań postaci za pomocą narzędzi A I. Teraz już wiemy, co przedstawiał ten fragment sprzed kilku miesięcy. Wydaje mi się, że tym sposobem DICE i E A mogą wkroczyć do nieco wyższej ligi. Widzimy, co dzieje się w Fortnite, Robloxie czy Wiedźminie, gdy deweloperzy dzielą się instrumentarium z niezwykle kreatywną społecznością. Gracze Battlefielda nieraz potwierdzali, że cecha ta jest u nich na najwyższym poziomie. Zatem zarówno gra, jak i sami deweloperzy mogą wyłącznie na tym zyskać. Zastanówcie się tylko, ile możliwości otrzymuje w tym momencie gra. Nie tylko tworzenia trybów czy modyfikacji map, ale nawet komponowania sekwencji filmowych, jeśli faktycznie będzie można kazać botom odegrać jakąś scenę. Możecie wskazać pomysły, które przychodzą już wam w tym momencie na myśl. Podczas prezentacji pojawił się również moment z nowym Battle Royalem od Battlefielda, który prawdopodobnie po becie stanie się elementem środowiska testowego w ramach labsów. Zgodnie z otrzymanymi informacjami, zapisy do nich zostały teraz tymczasowo wstrzymane i zostaną otwarte w późniejszym terminie. Jestem tylko ciekawy, czy to niezwykle pożyteczne narzędzie zostanie wykorzystane w celu dalszego udoskonalania gry już po jej premierze. Liczę na to, że tak. Jeśli chodzi o przeglądarkę serwerów, to Battlefield sześć będzie ją obsługiwać za pośrednictwem wyłącznie portalu, który jednocześnie pozwoli też tworzyć serwery. Jeśli główna gra ma korzystać tylko z systemu matchmakingu, to mam nadzieję, że będzie to miało chociaż swoją ustaloną rotację, o czym mówiłem w poprzednim odcinku. Od razu zaprzeczam, że gra nie będzie miała systemu skill-based matchmaking, a wyłącznie Team Balancer, jak miało to miejsce już od dawna w Battlefieldach. Szczegóły również w ostatnim materiale.
Ale dla kontrastu, i tutaj sobie usiądźcie, główny producent DICE David Sirland oficjalnie potwierdził na miejscu w Los Angeles, że Battlefield sześć zablokuje broń dla poszczególnych klas nie tylko w otwartej becie, co wiedzieliśmy od kilku dni, ale i w dniu samej premiery. Skomentował to tak. Jeśli nie podoba Ci się ten system, oba style, broń zamknięta i otwarta, będą dostępne w wersji premierowej, niezależnie od wyników beta testów. To nie jest plebiscyt, podczas którego wybierzemy to, w co zagra więcej graczy. Nie. Będziemy wspierać obie opcje. No, myślę, że wielu z nas kompletnie się tego nie spodziewało, w tym muszę przyznać szczerze również ja. Ale to oznacza, że faktycznie celują w dużą bazę graczy, skoro obydwie pule serwerów będą sobie wspólnie koegzystować. Posunięcie ciekawe i na pewno przyjdzie jeszcze zaobserwować jego skutki. David Sirland twierdzi również, i powiedział to oficjalnie, że skórki kosmetyczne będą rozsądne, przyziemne i pasować do Battlefielda. Inni deweloperzy również podzielili wizję Davida Sirlanda. W jednym z wywiadów dyrektor projektowy DICE wskazał na niesławną skórkę Nicki Minaj z Call of Duty jako przykład czegoś, czego Battlefield sześć nie potrzebuje. To musi być osadzone w realiach. Właśnie tym były Battlefield trzy i Battlefield cztery. Żołnierze na ziemi w akcji, mówi deweloper, wskazując na grafikę przedstawiającą żołnierzy w pełnym wyposażeniu, spoglądających na zniszczony Nowy Jork. Tak właśnie ma to wyglądać. Nie sądzę, żeby potrzebna była Nicki Minaj. Trzymajmy się realizmu, trzymajmy to osadzone w realiach. Sirland podkreślił również, jak ważny jest wygląd postaci w kontekście klas. Mamy taki identyfikator na ramieniu klas, na przykład u zwiadowcy są to trzy anteny, podobne jak w Battlefieldzie trzy, aby łatwiej rozpoznać, z jaką klasą mamy do czynienia w każdej ze skórek na polu bitwy. Na przykład materiał Ghillie występuje tylko i wyłącznie w skinach zwiadowcy i nie jest używany w innych, aby mocniej podkreślić różnicę między tymi klasami. Myślę, i tutaj już jest mój komentarz, że to faktycznie odważne i dosyć istotne dla nas stwierdzenie. Co prawda na razie nie mamy powodów, aby twierdzić, że będzie inaczej, bo zaprezentowane umundurowania korelują z tymi stanowiskami, ale zawsze pozostawała jednak jakaś niewiadoma. Teraz można w teorii odetchnąć, zwłaszcza gdy wybrzmiało to tak klarownie. Z takich głównych informacji to myślę na razie tyle, natomiast chciałbym jeszcze dodać od siebie kilka słów odnośnie do rozgrywki. Osobiście nie zgadzam się z komentarzami, że jest to podobne do dwa tysiące czterdziestki dwójki, ani nie zgadzam się również z tym, że są to te same tekstury co w Battlefieldzie trzy i Battlefieldzie cztery. Ciężko przecież, aby bliskowschodnie budynki czy barwa otoczenia wyglądały inaczej, skoro oczekiwaliśmy bardziej stonowanego, brudnego klimatu. Dodanie jednej mapy z poprzednich części na osiem całkowicie nowych także nie jest chyba zwykłym pójściem na łatwiznę, a raczej jakimś elementem łatwo dostrzegalnym przez weteranów. Nie jest to również reskin. Ciężko tak powiedzieć, gdy destrukcja umożliwia taktyczne tworzenie nowych przestrzeni do gry i staje się bardziej kluczowa niż kiedykolwiek, a także gdy wracają świetne motoryczne mechaniki, które poprzednio były na tak zaawansowanym poziomie w Battlefieldzie pięć.
Możliwość przyciągania żołnierza również wydawałaby się kilka lat temu jedynie górnolotnym postulatem, a teraz znajduje faktyczne odzwierciedlenie w rzeczywistości. Podobnie jak możliwość chwycenia się na gapę jadącego pojazdu pancernego. Moim zdaniem jest to świetne rozwiązanie. Oczywiście nie wszystkie rozwiązania rozgrywki będą i muszą nam wszystkim pasować, jak choćby połączenie roli medyka i wsparcia. Ale przez lata w Battlefieldach powstało na ten temat tyle wariacji, że jakoś sobie poradzimy. Podobnie będzie z gadżetami. Tym razem zamiast sztampowej kotwiczki z liną mamy drabinę szturmową, dzięki której szturmowiec zyska intrygującą możliwość forsowania wrogich umocnień. Niemniej jest kilka elementów, które nieco martwią mnie w samej rozgrywce. Należy do tego choćby sposób rzucania przez żołnierza granatu, czy mocno zagmatwany i nieco odchodzący od stylistyki z poprzednich części rejestrator trafień. Deweloperzy zdaje się również sami sobie przeczą, bo w oficjalnym materiale prezentującym klasy wspomnieli, że szturmowiec ma możliwość dzierżenia dwóch broni głównych, a na nagraniach widzieliśmy, że inżynier może mieć dostęp do aż dwóch wyrzutni jednocześnie. Osobiście uważam, że w tym przypadku to nazbyt mocne rozwiązanie. I nie uważam tak tylko ja, bo sami deweloperzy w ostatnim blogu zobowiązali się do tego, że po pierwsze usuną inżynierowi dostęp do dwóch wyrzutni jednocześnie, a posiadanie dwóch broni głównych przez szturmowca wymaga zmian. Co prawda usunięcie tej funkcji dla szturmowca potwierdził po prezentacji community manager Kevin Johnson. Natomiast po co w oficjalnym materiale promocyjnym, który ma kilkaset tysięcy wyświetleń, twierdzić inaczej? Ja oczywiście rozumiem, że nagrali to wcześniej, zanim uzyskali nawet dane z labsów, ale sami chyba rozumiecie pewien zgrzyt, który mnie przykładowo od razu zaalarmował. Widzicie zatem, że przed betą ciężko faktycznie omawiać szczegóły rozgrywki, skoro wersja dla twórców nie zawierała jeszcze większości kluczowych zmian, których może nie widać na pierwszy rzut oka, ale bardzo mocno determinują kształt i charakter rozgrywki. Niemniej wygląda na to, że przed Battlefieldem za sprawą szóstki naprawdę dosyć interesujący okres, a dla nas, mam nadzieję, upragniona przestrzeń, której społeczność domagała się od wielu lat, z wieloma spełnionymi na ten moment postulatami i uspokajającymi nas stanowiskami deweloperów. Natomiast to, czy w pełni tak będzie, ocenimy dopiero całościowo i z czystym sumieniem w trakcie bety oraz na samą premierę. Dajcie jednak znać, co wy o tym wszystkim sądzicie, a w tym materiale to już wszystko. Dzięki serdecznie za oglądanie, zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na kanale, no i słyszymy się już w kolejnych odcinkach. Jestem Jachu, do zobaczenia. Cześć!